Cześć, dzisiaj porozmawiamy o moim hobby, bo to jest troszkę inny filmik niż reszta. Moim hobby jest malowanie, tak właściwie to robienie naklejek na szyby. Robię je takimi farbkami. Window Colors, barwy na szkło, siedem tub kolorowych farbek. Tutaj piszę, że każda ma dziesięć i pół mililitra. Takie. Jest brązowy, czerwony, niebieski, czarny, żółty, srebrny i zielony. Ym, to zaczynajmy. Tutaj pokazuję naklejki, jakie zrobiłam. Jest taki motylek. Um, arbuzik, arbu, arbu, arbuz, truskawka, marchewka, mm, jabłko, duże, ogromniasty słoń, prawie, pra, patrzcie, taki duży, jak moja ręka prawie, śliwki, kwiatki, taki wąż, ryba, taki skalar, czereśnia, słońce za chmurką oraz księżyc. To są moje wszystkie już naklejki na szybę. Myślę, że Wam się podobały. Czekajcie na więcej filmików. Komentujcie i subskrybujcie.